Nie tylko omawiany wcześniej boks odnosi liczne sukcesy, ale także inne sporty walki, w tym karate. W Szczecinie odbyły się Mistrzostwa Pomorza Karate Kyokushin.
W imprezie wzięło udział blisko 400 zawodników i zawodniczek z 20 klubów. Większość to dzieci i młodzież, która dopiero zaczyna swoją przygodę z karate.
Zalecano mi ruch i mama mnie na karate zapisała.
Karate trenuję trochę też dla samoobrony.
I jak mówią sami zawodnicy, karate to nie tylko sport, a sposób na życie, który uzależnia.
Ja jestem tego najlepszym przykładem, bo miałam 3 lata przerwy, mimo że jestem matką i tak wróciłam. Brakowało mi tego.
Najciekawsze walki były oczywiście wśród seniorów, gdzie rywalizowano w kategorii full contact, ale uwagę kibiców przyciągały także starcia najmłodszych.
Dzieci walczą w kogo, w kaskach, w ochraniaczach na goleń, w śródstopie, w suspensorach, także jest to bardzo bezpieczna dyscyplina.
Z wiekiem umiejętności są coraz większe, a zabezpieczenia coraz mniejsze. Przychodzą także pierwsze znaczące wyniki.
Czasem nie chciałem się przychodzić na treningi, bo piłka nożna i tak dalej, ale stwierdziłem, że to mi się przyda i teraz byliśmy na Mistrzostwach Europy w Legnicy, to zająłem pierwsze miejsce.
Ale w karate, jak w życiu, nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak to sobie z góry założyliśmy. Grunt, aby zachować spokój.